Planszowe suchary, planszowe suchary, planszowe suchary.
Cześć, tu Tomek Pamrów, Planszowe Suchary. Zapraszam na piąty rozdział przygód w Terrinoth. Ostatni rozdział książki sześcioletniego Michała, fana Runebound trzy. Jedziemy! Cześć, mam na imię Jonasz Łagodny, jestem łowcą nagród, mieszkam w kręgu łowcy. Przeżyłem już wiele przygód, oto jedna z nich. Od pewnego czasu krążą pogłoski, że Terrinoth terroryzuje ogromny pająk zwany Królowa Ariada. Postanowiłem uratować Terrinoth przed tym potworem. Ale najpierw musiałem zarobić na broń, aby móc pokonać królową Ariadę. Poszedłem do Donsmoor znaleźć pracę i właśnie w tym momencie zobaczyłem afisz z napisem „Potrzebujemy pracowników”. Zgłosiłem się i dostałem pracę, zarobiłem dwadzieścia złotych i poszedłem do Tamaliru coś kupić. Kupiłem halabardę i poszedłem na bagna, a potem do przeklętych ruin. A w ruinach zaatakował mnie duch, pokonałem go, a on w zamian nauczył mnie, jak skutecznie wykańczać wrogów. Nagle zaatakował mnie troll, pokonałem go halabardą i umiejętność, której nauczył mnie duch, się przydały. Znalazłem też dwadzieścia złotych, nagle zaatakował mnie jaskiniowy pająk, pokonałem go z łatwością i znalazłem dziesięć złotych. Wyleczyłem się w zamku Telis, o którym zresztą już słyszeliście w rozdziale pierwszym, i poszedłem do lasu. A w lesie zaatakowali mnie rozbójnicy, pokonałem ich i odebrałem im łup. Nagle zaatakowali mnie kolejni rozbójnicy, tym razem również odebrałem im łup i kupiłem dębowy kij. W tym samym mieście kupiłem także magiczny pocisk. Kiedy tylko zapłaciłem, rzucił się na mnie księżycowy kot, pokonałem go i znalazłem dwadzieścia złotych. Kupiłem jeszcze płaszcz barona, z takim rynsztunkiem mogłem zaatakować Ariadę. Wbiła mi jad, ale nie dałem za wygraną i zacząłem walić Ariadę. Znowu chciała mi wbić jad, ale stworzyłem wokół siebie kulę ochronną, rzuciłem w nią magicznym pociskiem i ją pokonałem. W ten niezwykły i emocjonujący sposób kończą się przygody w Terrinoth, a ja za chwilę jeszcze przedstawię kilka ciekawostek z nimi związanych, a także danych statystycznych. Cześć! Jak widać, minęło trochę czasu do ostatniego czytania odcinka przygód z Terrinoth, natomiast chciałem jeszcze przedstawić podsumowanie statystyczne. I wygląda to następująco. trzysta siedemdziesiąt sztuk złota, tyle nasi bohaterowie zarobili na szlaku. Średnio siedemdziesiąt cztery sztuki złota na rozdział. Jest to ogromna suma. Ja w Runebound trzy może miałem kiedyś piętnaście sztuk złota w swoim magicznym portfelu, natomiast na pewno nie takie góry, miliony monet jak tutaj nasi bohaterowie, których losy śledziliśmy. Oprócz tego odbyły się, odbyło się trzydzieści dziewięć walk, z tego trzydzieści pięć wygranych. Nie sposób zliczyć wszystkich przeciwników, bo występowali niektórzy grupowo, szczególnie w ostatniej wielkiej bitwie z potworami, gdzie mogło być ich tysiąc, więc tutaj statystyk szczegółowych nie podam, natomiast warto jeszcze wyróżnić tych, którzy się przyczynili do porażek naszych bohaterów, a byli to Królowa Ariada, Ork, Elf oraz Pająk z Guby.
Żaden Vorakesh, żaden Lord Hawthorne, żaden Margat Najmroczniejszy Smok nie stanowili przeszkód zbyt dużych, żeby je pokonać, natomiast elf i ork już tak. To niestety już koniec przygód z Terrinoth, więcej rozdziałów nie ma. Liczę na to, że autor Michał będzie kontynuował swoją pracę literacką. Może w jakiejś innej grze, może by zagrał na przykład w Martwą Zimę. Chętnie bym przeczytał tak spektakularne przygody osadzone właśnie w tym uniwersum. Tym pełnym nadziei akcentem kończymy przygody w Terrinoth. Ja nazywam się Tomek Pamrów, a wy oglądaliście Planszowe Suchary.